Yy, jedyna hala uprawowa o takiej powierzchni w Polsce. Pierwsza. Także to jest, jesteśmy dumni z tego, że tu na naszym terenie, w naszym powiecie sokólskim, w gminie Janów, szkoła rolnicza tu tak dobrze prosperuje. Wiem, że yy, Krzyżewo podgląda i inne szkoły też podglądają, przyjeżdżają, jak też zrobić, rozbudzić szkołę i w Rudce też, w Rudce też, i w Suwałkach, i w Sejnach, i, yy, czy Marianowo koło Łomży. Także widzimy, że szkoły rolnicze są bardzo dobrze yy, przez Ministerstwo Rolnictwa spostrzegane, że są potrzebne kształcenie kadr.
Proszę bardzo.
Kancelaria Prezydenta, przepraszam jeszcze, proszę, zapraszamy. Cieszymy się, że i
Dyrektor miejscowy.
Nie, nie, panie dyrektorze, tutaj
To już ostatnie słowo do dyrektora należy.
Witam szanownych Państwa. Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Janowie zorganizował piąte forum Rolnicze. Sfinansował je Sekretariat Regionalny Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich Województwa Podlaskiego. Piąte forum to szereg atrakcji, kilka paneli tematycznych, przede wszystkim wystawa maszyn i urządzeń rolniczych. Na hali uprawowej będzie pokaz pracy maszynami. W szkole będą trzy wykłady. Trzy wykłady w ramach konferencji. Pierwszy temat to rozwój rolnictwa w latach czternaście dwadzieścia, drugi panel dyskusyjny to biorolnictwo, a trzeci panel dyskusyjny to pszczoła a środowisko. Na boisku szkoły będzie można także przyjrzeć się pracy tkaczki, kowala i garncarza, czyli tak zwane rękodzieło ludowe. Będzie można także skorzystać z potraw regionalnych w ramach stoiska degustacyjnego.
Wyjątkowo przejazdem na osobistą prośbę pana marszałka Mieczysława Baszko.
Przywitamy się. Pozdrawiamy Was serdecznie wszystkich. Słyszeliśmy, że tu jest wielka, wspaniała impreza, także bardzo nam jest miło, że, że możemy Wam na chwilę przeszkodzić. Wspaniała szkoła. Tutaj przepraszam też kolegę, który prowadzi imprezę. Witamy Was bardzo serdecznie, dziękujemy za zaproszenie. No i gratulujemy marszałka, bo w całej Polsce słychać o nim, że dużo pożytecznych rzeczy robi, że jest naprawdę, e, warto brać z niego przykład i wspierać. Także jesteśmy tutaj, dziękujemy za zaproszenie.
Nasze rolnictwo w województwie jest na bardzo wysokim poziomie. To dzięki wam, rolnicy, możemy cieszyć się, że w Polsce województwo podlaskie jest bardzo dobrze spostrzegane. Jest to województwo bardzo pracowite i bardzo, które poświęca najwięcej czasu dla społeczności. Jako w imieniu Urzędu Marszałkowskiego o szkolnictwie zawodowym, a w szczególności rolniczym, w Sejmiku widzimy bardzo wielką potrzebę, żeby pomagać szkołom rolniczym, szkołom zawodowym.
Kochałem cię i twe szaleństwa mocno tak. Ty się śmiałaś zawsze, no i cześć. I razem? Jesteś szalona, mówię ci. Zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci. Jesteś szalona.